Dzień Narodzenia dla wielu jest dzień i czas duże radisny. Osobiście, kiedy narod, narodzi się dziecko, kiedy na świat przychodzi życia, to wielka radość. Radość rodziców, radość najbliższych, babusów, didusiw, braciw, sester. I ta rady zwona je do dosyć długa. Do Nawet jak pojawiają się takie czy inne trudności i z rokami i bywa je Ale wielczezna rady z życia. Zwisno życia jest czymś prekrasnym. Życia jakie zjawlaje się u siemi i życia jakie ja sam przeżywam buduczy u siemi, będące u wspólnoty, będące Такому не іншому. Навіть, якщо приходить в моменти, де є трудно, де є важко, де є якесь темні часи. І сьогодні ми святкуємо те, що з темряви запалилося засіяло величезне світло. Святкуємо те, що є там в яслах представлене, народження, прихід на землю. jak ludyna, zrodzony z Diiwy Marii i zaczęty z Ducha Światowego, Spasytel, Gospódź, Bóg, po imię Jego znajomo, Jezus Chrystos, Jezus Spasytel, Isus Messia, I win narodów się i przyszło na też, żeby, stawszy ludynoją, pryniawszy pr ludzką przyrodę, żeby nam powrnąć wtraceną na ludzką przyrodę, doskonalizm i chidnizm, ludynę, wtraceną w grhu i i wtraceną każdy razowo, kiedy powertają się osobisto, albo jak wspólnota do gricha takiego czy innego. Mamy osiem grzechy. grzechów, mamy te grzechy, jakie z tymi powiązane, jakie je przeciwko tych Bożych zapowiedzi. I to, to czy od Boga, czy własne prawy u zakonu, jak mają żyć, żeby żyte. Ja żywu. Я є особливо вибраний Богом, кожен з вас, дорогі брати, друга сестро, за сам факт, що ви знаходитеся в цьому храмі, що ви, ваше життя почалося в утробі вашої матері, що ви в такий не інший день, такого не іншого року народилися, це є величезний дар і задум всемогутнього Бога Отця, який сам народився, Ісус, Ісус Христос. i to słowo jak my czytaliśmy w Ewangelii, to słowo, jakie bez niego niczego nie powstało, co powstało, to jakie było początkiem, wid якого wyszło się inicjatywa życia. To tak samo w ньому było повернення utraconego życia nam przez grzechopadnięcie. I win przyjmuje ludzką i my dzisiaj świętujemy, że On narodzują się, żeby dać życie, żeby mało tego rozradować nas, żeby my radile, się, żeby my nie niezważaю, czy nawet, albo nawet, no w pake przeżywają, czy turbot, grzihiw, всякoho zła, zewnętrznego, wewnętrznego, Wsakich ataków wroga, sył temrawy, żeby podziwiać się, co jest światło, co Bóg przychodzi, że Bóg ma sył i że, że mówi do nas, żeby my nie bojali się. To mu Psalmist śpiewa. To mu win śpiewa te słowa zaspiewajcie Bogu nową piosenkę, bo win uczyny wczuda. Meni wczynyła spasinia joho praweca, joho meno. Tobie, mnie to, robi Jezus dzisiaj, w ten moment, w ten dzień, każdego dnia. I to tego On przychodzi, do tego Jego nami. żeby mówić w psalmistrzu, że On, Jemu, Achtoru, to zrobił. I robi to każdemu. Boże, ja byłem swoje uściskiem. Przed oczami narodów widkryw swoją sprawiedliwość. On zgadaw swoją myśl i słowo, swoją sprawiedliwość domu Izraela. Wszyscy, którzy tę ziemię zobaczyli, Спасіння нашого Бога, Вигукуй, Господу, вся земля. Вигукуйте радісно, співайте і грайте. Це є момент радості, це є момент святкування. Звісно, варто і дуже важливим. І це було б добре у спільноті сім'ї найближчих. Теж запрошуючи сусідів. Ця прекрасна теж традиція коладування, ходити від дому до дому чи то співати вдома. Но спів радість, сміх є тим, що нас. daje cech życia. my zwięzno, jak ludzie wyczuwają mo też emocjino, też to nazywajmy radicją. Chcę zobaczyć mo zawsze po własne pewne światło. Des, jakie jest no, życia, des nawet, skażemy o najbliższy flehmatyk I Idecie o procej wewnętrznej misji świat, ale tak samo i zewnętrznej. I tomu apostoł, pe, jaki jest autorem posłania do i właśnie choworyć wieloma sposobami, wielokrotnie, kiedyś przez proroków mówił Bóg do naszych ojców, a tymi dniami mówił do nas przez Syna, którego nastawił spadkojemcem wszystkiego i przez którego stworzył wszystko. I my mamy w tym czas. Czemu świętujemy Dzień Narodzenia Chrystusa na ziemi? Ponieważ On, przyjąwszy ludzką przyrodę, narodził się z Dziwy Marii, stał ludzką, w pokorze, w uniżeni. W bez zachystu w nemoci ludzkiej najbliższej słabkości nachem narodziłся nagim pomarł pomarł na chrystii, Jezus też nagim bez niczego pokinuty u sima zdradzony wyśmiejony niesprawiedliwo osądzony wbytyj jak niewinny i jak niewinny ale Cezarady to toho żeby ty nie był winnym. żeby ty i ja miał to życie, jakie jest od samego początku od Boga, życie w wieczności. I proceje jest ta tradycja, i te piękne głębokie słowa o wszystkich koladach. Zaraz jest ten okres, kiedy mamy i trzeba śpiewać kolady. I śpiewajcie tak najbliższe, słuchaj ich jak najbliższe. zróbcie to sami, zróbcie to w wspólnoty. I jest jedna taka kolada, bardzo piękna. Jako dumają, wszyscy znają a jak nie znają, to mają piszniki taki czerwoni ja chrystianski pisenek. ma być w się obaczyli. I jest storinka numer 39. Ja bym chciał zaprosić u was do wspólnego koladowania też jeszcze zaraz, jeszcze podczas tej mesy będzie, ale tak jeszcze zaraz, żebyśmy jeszcze zaspiewali przed wyznaniem wiary. Wiflejemy dnie. Maria. Wychlej, jej Maryja przeczysta, porodyła uwertepy nam Chrysta. Sława wo Bogu, sława wo Bogu i byr wsym na sebi. Слава вишніх Богу, слава вавишніх Богу, і мир всім на землі ангел з неба пастилям являє, і веселу цю новину звіщає. Слава вавишніх Богу, слава вавишніх Богу, і мир всім на землі. Слава ловишніх Богу, Слава славишніх Богу, і мир всім на землі, прибігають до вертепу пастирі і несуть собою дари в вірі. Слава ловишніх Богу, слава вишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вишніх Богу, слава Вишніх Богу, і мир всім на землі.